Cześć, witaj na kanale Enna Tarot, rozkład dla mężczyzn. Kto o tobie ciepło myśli? Proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny, więc jak nie będzie z tobą rezonował, to się nie obraź na mnie. Kto o tobie ciepło myśli? Kto to jest? Kto to jest? Osoba sukcesu. Osoba, która może domyka jakiś ważny cykl w swoim życiu i też zamyka bardzo ważny rozdział w swoim życiu, nieco trudny. Ta osoba przeprawia się jakby do lepszego świata. A zamyka ten duży rozdział, ponieważ nie był to łatwy okres dla tej osoby. Ale udaje jej się to zakończyć, jest w trakcie tego zakończenia. Pewnych rzeczy może sobie pogratulować. I w wyniku tego jakby zamknięcia cyklu jest to osoba niezależna finansowo i ceniąca sobie wolność, niezależność. Osoba sukcesu, żyjąca w dużym komforcie życiowym. Energia tej kobiety w stosunku do ciebie. No na ten moment ona nie wie, co ma o tobie myśleć, jakie działanie ma w stosunku do ciebie podjąć, ponieważ interakcja z tobą wymaga kooperacji również z innymi osobami, także tu w sytuacji między wami jest dużo osób zaangażowanych, każdy tu coś próbuje ugrać dla siebie, wywalczyć sobie jakieś większe pole działania, lepszą pozycję. Więc wokół ciebie jest nerwowo, ona zdaje sobie z tego sprawę, ale jest w niej coś takiego, że myśli o tobie ciepło i masz w jej miejscu, przepraszam, w jej sercu, masz miejsce, masz taką szufladkę, w której właśnie jest ta twoja osoba i ona z tobą wiąże Odczucie czegoś miłego, sympatii. Dajesz jej taki rodzaj wypełnienia emocjonalnego, no wtedy, kiedy nie jest nerwowo między wami. I jeszcze energia tej kobiety w stosunku do ciebie. Ale tak naprawdę, ponieważ jest to osoba niezależna i jakby ufająca najbardziej sobie, to nie pozwoli na to, aby coś z jej wolności, niezależności czy poczucia wartości się uszczupliło i zmniejszyło. Więc mając dla ciebie to ciepło w swoim sercu, ona również bardzo mocno pilnuje, aby nikt tutaj nie wdepnął na jej terytorium. Zbyt mocno. Ona stara się mieć przewagę tutaj, mocną pozycję i mieć poczucie, że ona tutaj jakby rozdaje karty. Co ona o tobie myśli? Co ona o tobie myśli? Że ty jesteś w jakimś miejscu, gdzie kiedy nie możesz podjąć decyzji, kiedy bijesz się z myślami, kiedy emocje mówią to, a myśli co innego. Widzi cię takiego nieco rozdartego emocjonalnie, przyblokowanego w jakiejś sytuacji przez siebie, ponieważ nie podejmujesz jakiejś ważnej decyzji, czegoś nie widzisz, czemuś nie chcesz stawić czoła. Co ona jeszcze o tobie myśli? No i ona ma głęboką intuicję. Ona jest mądrą osobą, na wskroś przenikliwą, więc umie przejrzeć ciebie, nawet twoje myśli. Przynajmniej tak jej się wydaje, ale zresztą ona ma taką zdolność przenikania ciebie, przenikania twoich myśli i tak naprawdę ma sformułowane zdanie o tobie, ale też myśli, że ty trzymasz ją gdzieś w tajemnicy, w sekrecie i też Jest to taka tajemnica dla ciebie, słodka tajemnica, to, że ona zwraca twoją uwagę, że ty jesteś nią zainteresowany, choć tak naprawdę ty nie wiesz, co z tym masz zrobić dalej. Co ona jeszcze o tobie myśli. Więc ona jeszcze na spokojnie czeka, aż ty się ogarniesz i po prostu przemyślisz sobie to wszystko i zdecydowanie może skomunikujesz się z nią, prześlesz jej wiadomość lub co najmniej będziesz wiedział, co masz myśleć o tej całej sytuacji. I ona o tobie myśli, że ty jesteś taki smutny, może nie smutny, bardziej zdezorientowany emocjonalnie, że nie dostrzegasz prawdziwej szansy dla siebie, która jest jakby w zasięgu twojej ręki, wzroku i ona na myśli ma pewnie swoją osobę, ale ty udajesz, że jej nie widzisz, a może rzeczywiście jesteś taki zamyślony, że jej tak 100% nie dostrzegasz tego, co ona do ciebie czuje, że ma te ciepłe uczucia dla ciebie. I ona o tobie myśli, że ty jakby zmierzasz ku katastrofie, to znaczy twoje życie, albo też jak nie dostaniesz jakiegoś takiego wydarzenia, które cię trochę otrzeźwi z tego marazmu, no to ona wie, że nic się tutaj nie zmieni w tym twoim niezdecydowaniu w stosunku do niej. I ona myśli jeszcze, że owszem, ty jesteś człowiek sukcesu, ogarniasz karierę i te wszystkie sprawy, ale ona wie, że to jeszcze nie, to nie wszystko. To nie wystarcza do szczęśliwego życia. Zresztą widać to po tobie, że do końca nie jesteś szczęśliwy. I mimo tego, że gdzieś tam odnosisz sukcesy i ludzie ci aplaudują i gratulują, w jakim miejscu jesteś, tej twojej wysokiej pozycji, to ty jednak, ona myśli, nie dostrzegasz tego, że coś w twoim życiu jakby ma potencjał do Do tego, że to się po prostu rozwali. Co ona tutaj widzi dokładnie? Ach, ona ma na myśli twoje małżeństwo. Ona jest przenikliwa i ona coś wie, że prędzej czy później w twoim małżeństwie nastąpi wstrząs. Albo co najmniej w twojej świadomości nastąpi wstrząs i otrzeźwienie. A jaka jest tutaj rada dla ciebie na ten rozkład i na to, co ona o tobie myśli? Jaka tu jest rada, wskazówka dla ciebie? No masz zauważyć, gdzie w twoim życiu jest konflikt, kłótnia, nieporozumienie, gdzie możesz przegrać. I czy czasami nie jesteś w takim momencie, że jakby przegrywasz, bo ci ludzie, z którymi się komunikujesz, no jesteś w konflikcie z tymi osobami. Z jakimiś osobami jesteś w konflikcie, w bardzo dużym konflikcie, więc zwróć na to uwagę. I co jeszcze, jaka wskazówka dla ciebie? No ale jesteś osobą zdolną, inteligentną i możesz zauważyć, co robisz i gdzie twoja sytuacja po prostu jest nie taka, jak trzeba. I jesteś w stanie ten konflikt albo w jakiś sposób uporządkować, zakończyć, coś z tym zrobić, a nie, że będziesz taki przytłoczony, załamany i tak jakbyś po prostu nie widział nadziei na coś lepszego. Bo ten konflikt, w którym uczestniczysz, pozbawia cię sił, a w tobie jest duża moc, jest możliwość planów i działań zdecydowanych i manifestowania w życiu tego, czego pragniesz, co cię spełnia i co jest dobre dla ciebie. Więc zwróć uwagę na to, co się dzieje w twoim życiu i stań się tym magiem. Weź swoje życie w swoje ręce i wykreuj tutaj Pozytywny wynik. I taki jest rozkład dla mężczyzn na pytanie, kto o tobie ciepło myśli. Więc jest kobieta niezależna, która o tobie ciepło myśli, ale też widzi, co ty myślisz, w jakiej jesteś obecnie sytuacji i coś u ciebie jest jakiś problem. Więc i ten problem jest związany z ludźmi, z którymi jesteś w jakiejś interakcji. I ta interakcja czyni cię ofiarą. Masz poczucie przegranej, jakiejś beznadziei, ale masz moc w sobie i siłę, aby wyjść z tego i wykreować życie dla siebie takie, które cię spełnia i czyni cię mocnym facetem. I taki jest rozkład. Dziękuję za oglądanie. Cześć!